Dzień dobry, dzień dobry. <clears throat> Arminius z tej strony. Witam i zapraszam na odcinek specjalny. Tak się składa, drodzy moi, że wziąłem udział, biorę wciąż udział w Mistrzostwach Świata w Total War Warhammer 2. No nie wiem, coś mnie podkusiło, stwierdziłem, a zagram sobie przynajmniej tak dla jaj. Pierwszy etap myślałem, że go nie przejdę, a jednak pierwszy etap przeszedłem, zakwalifikowałem się do etapu drugiego. No i w drugim etapie, w drugiej grupie właściwie, czy w grupie drugiego etapu, w której mam grać, no trafił mi się zawodnik nie w kij dmuchał, powiem szczerze. Uważam, że jest to zawodnik, który na 90% wygra ten turniej i który jest aktualnym, tylko jeszcze nie okrzykniętym formalnie mistrzem świata w Total War Warhammer 2. No po prostu kozak, kozak nad kozaki, a jest tym zawodnikiem rzecz jasna Felkon. Felkon, znany szerzej społeczności Warhammerowej. Wszyscy, którzy grają na multi i interesują się multi, sceną zagraniczną, <clears throat> międzynarodową, wiedzą, że Felkon to porządna firma. I Felkon wziął na mnie Bretonię, ja z kolei odpowiedziałem zielonoskórymi. No i słuchajcie, przejdźmy do mojego buildu szybciutko. Na lewej i prawej flance taki vanguard mobilny, dwa razy goblińscy łucznicy na leśnych pająkach i raz goblińscy jeźdźcy na leśnych pająkach, z dwóch stron to samo. Główne siły to <clears throat> dwa razy ohydne tchórze na flankach, dwa razy debeściaki orków w centrum plus dziwadła ośmiu szczytów. Za nimi na drugiej linii są łucznicy nocnych goblinów, tym raz rorowe, czyli skrzypiący łucznicy. Mamy dwa oddziały debeściaków orków, <clears throat> szamana orków, który ma dwa czary. Jeden z nich już wam mówię. Już wam mówię. Szaman orków ma rozwalacz mózgu, a drugi to pięści Gorka. No i Grimgor jest oczywiście moim lordem. Natomiast u Felkona mamy tak. Dużo hołoty, bo raz, dwa, trzy, cztery, cztery oddziały hołoty naliczyłem, dobrze mówię? Raz, dwa, trzy, cztery. <clears throat> I piąty, broniący trebuszy. Za nimi są włócznicy na flankach drugiej linii. Po środku mamy chłopskich łuczników. Dwa razy ze skażonymi strzałami, raz z ognistymi. Mamy trebusz, no i mamy dużo kawalerii. Spójrzcie, rycerzy królestwa i rycerze powołani przemieszani. Z czego rycerzy królestwa mamy cztery oddziały, z tego co widzę. Tak, raz, dwa, 3, nie, 3, 4, przepraszam, no i dwa razy rycerzy powołanych. Mamy triple squad, dwa razy paladyni oraz czarodziejka Fej. I to zdaje się wszystko jest na konikach. Tak jest, czarodziejka Fej ma krew ziemi oraz, o właśnie, co ona tu jeszcze ma? Mieszkańców podziemi, okej. No i oczywiście swoje przedmioty, jak na przykład kielich mikstur. No i dobra. Jedziemy z koksem. Ja tu staram się jakoś harasować po jednej i drugiej stronie Felkona, uciekając oczywiście moimi goblińskimi jeźdźcami na leśnych pająkach, bojąc się, że jednak oni w starciu z kawalerią bretońską nie wytrzymają tej presji. Felkon ładnie odpowiada już tutaj na moich goblińskich łuczników swoimi łucznikami. No i zobaczcie, co robi Felkon. Ja to nazwałem strategią, czy też taktyką szturmowego Felkona. Spójrzcie. Felkon uderzył na front kawalerią i ją wycofuje. Tak jakby się zrobiło na przykład w wielu historycznych tytułach typu Attila, kiedy widzi się, że nie ma na przykład na przedzie przeciwnik piechoty do walki przeciwko kawalerii, czyli włóczni czy pikinierów, to wtedy warto jest zrobić szarżę kawalerią, która przetrzebi przynajmniej w jakiś tam sposób nie najmniejszy pierwszą linię wroga, a potem dopiero wjeżdżać w to, już w taką przetrzebioną piechotę wjeżdżać swoją piechotą, ewentualnie wykonywać ostrzał. No i oczywiście to troszeczkę mnie zdezorientowało, bo dostałem, kurczę, tutaj szarżę na pierwszą linię. No i zobaczcie, jak się zblobowały moje jednostki. Tutaj Felkon już zabił moich goblińskich jeźdźców. Wiadomo, mam mikro z drewna, przecież o to chodzi, żebym ja wam pokazał moje drewniane mikro. Przede wszystkim <laughs> w tym repku chodzi o to, żeby wam pokazać, jak gra najlepszy gracz na świecie, tak? No wiadomo, że na moim tle to wygląda wręcz groteskowo, tak? No bo niełatwo, nie trudno, przepraszam, było mnie pokonać. Także ja wam od razu zdradzam wynik. Ale zobaczcie, co właśnie robi Felkon. Pierwsze co, to właśnie ten wjazd na pierwszą linię kawalerią. Staranie się ostrzeliwania ciągle moich jednostek, tak żeby je osłabić trucizną, czy żeby, powiedzmy, obniżyć morale ogniem. Ja tutaj, zobaczcie, zaryzykowałem i wjechałem w trebusze, tak żeby one nie strzelały, ale wiadomo, że to była misja kamikadze, bo już tutaj goblińscy jeźdźcy zostali przez rycerzy królestwa zaorani. Tu mi się udało rozwalacz mózgu zrobić ładny na tych łuczników bretońskich.
Tutaj kawaleria dojeżdża moich ohydnych tchórzy. Chyba nawet nie zdążyłem rzucić bomby dymnej, a szkoda. Tutaj nie wiem, czy rzuciłem bombę dymną na triple squad, bo są dwóch paladynów i czarodziejka Fej dojeżdża moich ohydnych tchórzy, więc dobrze Felkon wybiera jednostki, które mogłyby zaszkodzić mu, ponieważ mogłyby mu właśnie rzucić bombę dymną w przyszłości na kawalerię, czy właśnie na triple squad, a zobaczcie, one były bez wsparcia, te ohydne tchórze, no i tak się staje, że się posypały. Tutaj wypuszczone debeściaki walczą przeciwko trzem oddziałom kawalerii, no ale jak możecie się domyśleć, za chwilę te trzy oddziały kawalerii zjedzą moich debeściaków, wobec czego biegnę Grimgorem, żeby wspomóc tutaj ten oddział. Tu kolejna szarża na debeściaków. Pięści Gorka dostały oczywiście debeściaki, ale bez sensu, bo spójrzcie, kawaleria sobie odjechała. No i teraz piękny wjazd kawalerii na moich łuczników. Tak jest. No dużo się dzieje, dużo się dzieje. Staram się robić co mogę, żeby z tym Felkonem chociaż troszeczkę pograć. Ale naprawdę, no naprawdę tutaj no nie ma się po prostu szans najmniejszych. Dużo mobilności, spójrzcie. Praktycznie piechota to same oddziały hołoty i dwa oddziały włóczni, jeśli dobrze naliczyłem włóczni. Zobaczcie, mało strzelania. Spodziewałem się więcej strzelania po stronie Felkona. Dlatego też tak mówię, wziąłem 6 oddziałów tych goblińskich jeźdźców i łuczników łącznie. 4 łuczników, 2 jeźdźców, mając nadzieję, że Felkon będzie miał dużo strzelania i jakoś to strzelanie mu tam będę mógł w stanie zajechać, ale on poszedł po prostu w dużą ilość kawalerii. No słuchajcie, 6 oddziałów kawalerii. Naprawdę no mega mnie tutaj robi tą kawalerią. Widać, że mikro po prostu znakomite u Felkona. Zobaczcie, jak on jedzie, tu jedzie, tu jedzie, tu jedzie. No po prostu wszędzie go jest pełno. A ja tego nie umiem w jakiś sposób wykorzystać i ogarnąć, żeby się jakoś przed tym obronić. No po prostu nie umiem. Tutaj wejdzie rozwalacz mózgu. Nie wziąłem stopy Gorka. Zazwyczaj biorę stopy Gorka w buildzie zielonoskórych, ale nie wziąłem tym razem stopy Gorka, ponieważ bałem się, że no przed Felkonem stopa Gorka, no to żeby rzucić na takiego zawodnika stopę Gorka, która się ładuje jakiś czas, to po prostu graniczy z cudem, tak? No i zobaczcie, tutaj mi już zaorał Felkon szamana. Grimgor walczył tutaj z paladynami, ale ja chcę, żeby on walczył z Fey. Oczywiście no nie ma szans, tak, z takim triple składem, mimo że jest to mocny lord. Już debeściaki rzucili swoich dziwaków. <laughs> O, nawet tu się udało coś zrobić, powiem szczerze.
No wybuchajcie, żeby ta kawaleria padła. No troszeczkę tam porobiło. No i teraz właściwie już no niewiele jednostek mi zostało. Zobaczcie, no Felkon ma wciąż dużo kawalerii. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć oddziałów. Chyba nawet szósty gdzieś jest. Tak, tam. Więc zobaczcie, ani jednego oddziału kawalerii nie byłem w stanie Felkonowi zniszczyć. Tutaj piękne. Och, kurde, poszło, naprawdę to pięknie wyglądało. Taki kielich z nieba od Fej. No i mamy 1-0 dla Felkona. Tak jest, bo już Gringor się posypał i zostały tylko dziwadła ośmiu szczytów. Więc tak to wyglądał mój pierwszy pojedynek. No ale i tak, słuchajcie, trzymałem się całkiem długo. A teraz zagramy moich jaszczuroludzi na mroczne elfy, które wziął w odpowiedzi Felkon. Felkon w ogóle jak wybrał Bretonię, pamiętam, to on powiedział, że nic nie banuje. Najpierw powiedział tak, Lizardmeni i Dawi, a potem mówi, albo nie, ja nic nie banuję. Mówię, o super, kurde. Wiem, że jestem leszczem, ale jeszcze mi tak, wiecie, walnął z plaskacza, okej, jesteś takim leszczem, że nawet Bretonię na ciebie wezmę i nic nie zbanuję. No i w sumie tak potem mówię, a mogłem wziąć te krasnoludy, ale nie chciałem być, wiecie, lamusem, który będzie grał krasnoludami na Bretonie. Dobra, omówmy najpierw build Felkona. Co tu Felkon wziął? Felkon ma tak, raz, dwa, trzy razy widma. Na pierwszej linii dodatkowo są trzy razy włócznicy grozy, raz Czarna Straż z Nagarondu. Za tym wszystkim mamy jeszcze... Słuchajcie, gdzieś tutaj była balista? A, tam są balisty, dobra, nieważne. Mamy jeszcze dwa razy rycerzy na zimnokrwistych. Tak jest, mamy jeszcze dwa razy włóczników grozy, czyli łącznie oddziałów 5. <clears throat> Mamy jeden oddział balisty, rozpruwaczy. Mamy czarodziejkę z magią bestii, która ma przyzwanie mantykory oraz stado zagłady. No i Malekith jest lordem. Malekith jest na swoim zimnokrwistym. Tak to by to się prezentowało. Mały, fajny buildzik mrocznych elfów. Mój build jest troszeczkę chyba bardziej rozbudowany, chociaż nie wiem. Mamy na pewno wojowników Saurusów z tarczami. Na pierwszej linii 4 oddziały i jeden oddział kohorty Soteka. Za nimi są 4 oddziały kohorty skinków z oszczepami i 2 oddziały włóczników na zimnokrwistych. W lesie z kolei pochowałem tutaj, zobaczcie, oddział Kroxigorów, jeszcze jeden oddział włóczników na zimnokrwistych, kapłana skinków z magią bestii, ten sam zestaw co u Felkona, czyli przywołanie mantykory i stado zagłady, no i Krogar na zimnokrwistym jest lordem. No i jedziemy. Muszę raszować, wiadomo.
Uciekam do lasu całą kawalerią, bojąc się tego ostrzału ze strony balisty rozpruwaczy. To oczywiście będzie moim zdaniem teraz już, patrzę na to, błąd. Dlaczego? Spójrzcie, ja tu nie mam piechoty do walki przeciwko dużym przeciwnikom, a więc piechoty do walki z kawalerią. Co zrobi Felkon? No, taktyka, jak ja to nazwałem? Szturmowego Felkona, tak właśnie. Taktyka szturmowego Felkona, ciach, wjazd na piechotę Saurusów. Zatrzymałem ją, żeby przyjęła szarżę lepiej, nie biegła naprzeciw kawalerii. No i już zobaczcie, Felkon się wycofuje. Tak więc Felkon naprawdę fajnie to robi. Nauczyłem się teraz przez to, żeby być bardziej ostrożnym z pierwszą linią. I może jednak warto jest, zobaczcie, jak pierwsza linia biegnie, trzymać gdzieś za nią niedaleko kawalerię, tak żeby ona była w stanie odpowiedzieć na taką szarżę frontalną. To nie jest głupie. No i zobaczcie, już jeden oddział moich Saurusów się chwieje, na szczęście włócznicy grozy też, no ale straszna, straszna <laughs> Czarna Straż Nagaron dojechała Saurusów. Tutaj ładne zionięcie od Malekita na dwa oddziały kohorty skinków z oszczepami. Staram się tu jakoś kawalerią objechać Felkona, ale niestety dzika Mantykora jeden oddział włóczników na zimnokrwistych złapała. Tutaj jeszcze drugi oddział zimnokrwistych wjeżdża na moich włóczników. Tu niestety włóczników grozy muszę ominąć, bo wiadomo, w lesie mi tam gdzieś się przyczepili. Moja Mantykora zaatakowała widma. No i zobaczcie, Felkon mnie trzyma w takim nieciekawym ustawieniu, bo tu mnie trzyma i tu mnie trzyma. I tutaj mam taką jakby lukę, która pozwala Felkonowi na ostrzał z widm. A ja z kolei tutaj w tym lesie, zobaczcie, jestem totalnie zatrzymany. Kroksigory się rozpadły. Kohorta Soteka jakoś tam walczy z Czarną Strażą z Nagarondu. No i Krokgar ruszył do przodu, żeby Malekita dorwać. Ale niestety dostaje ostrzał, mimo że jestem w lesie, dostaję ostrzał potężny od widm. Tu oczywiście mój błąd, bo nie mogę uciec kawalerią na zimnokrwistych, tymi włócznikami przed rycerzami Felkona i przed włócznikami grozy, dwoma oddziałami, więc moja kawaleria właściwie jest nieprzydatna, nie potrafię nią zrobić wjazdu na plecy Felkonowi. Tak więc ten pojedynek mi idzie jeszcze gorzej niż pojedynek z Bretonią, powiem szczerze. I wygląda to całkiem nieprzyjemnie. Ręki bogów też nie wykorzystałem, bo moim zdaniem rękę bogów, którą ma Krokgar, trzeba wykorzystać do snajpienia lorda albo bohatera. No ale jakoś nie bardzo to się udało, szczególnie kiedy Krokgar wbił się do takiego gęstego blobika piechoty.
Jeszcze dzika mantykora wykańczę tutaj Kroggara, zdaje się. Czy po prostu moich Saurusów walczących z Malekitem. No i to jest po prostu GG tak naprawdę na tym etapie. To znaczy inaczej. GG to już jest w ogóle... Ten mecz był GG, zanim w ogóle go rozegraliśmy. Tak naprawdę. To już było GG. A teraz to tylko wam potwierdzam, że to jest GG. <laughs> No cóż, nic nie poradzisz na takich graczy jak Felkon. Kroggar, mówię, walczy tutaj przeciwko Malekitowi, Dzikiej Mantykorze i Czarnej Straży, która jest świetnym wsparciem, na pewno lepszym niż Saurusy, które się posypały. Ja też oczywiście przywołałem swoją Mantykorę, ale... Czyli udało mi się jeszcze to zrobić przed wyparowaniem kapłana skinków. Jeszcze tu staram się dojechać z powrotem wojownikami Saurusów, ale naprawdę to już nie ma po prostu na to szans, żeby cokolwiek tutaj sensownego zrobić. Chcę wycofać Kroggara, dlatego posłałem wojowników Saurusów z tarczami, tak żeby Kroggarem zrobić rękę bogów, ale to naprawdę nie wychodzi. Jeszcze rycerze na zimnokrwistych dojechali teraz mi Kroggara. Tutaj ciągły ostrzał ze strony widm. Felkon tak naprawdę jest bezpieczny w tych miejscach. Nic mu nie jest w stanie zagrozić. No nic. Tu jeszcze moja dzika mantykora, zobaczcie, zanim się rozpadnie, to jeszcze uciekła. No i oczywiście jest 2-0 dla Felkona, jak się można domyślić. Tak więc cóż. Tak by to wyglądało. Szybki meczyk. 2-0 dla Felkona. No ale cóż, chciałem wam pokazać jakiś mecz z Mistrzostw Świata. Myślę, że więcej tych meczyków pokażę moich z Mistrzostw Świata. Mam nadzieję, że będą jakieś wygrane. I może się uda do trzeciego etapu zakwalifikować. Na razie jestem w drugim etapie, zobaczymy, jak w trzecim będzie. Cóż, tyle byłoby ode mnie. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach i na następnych strumykach. Hej!